Nie no, to jest dupka.
Spike leży na A.
Pojebanie.
Obok, no.
Viper to kulkę brała jebana. O, jest na ten.
Został jeden wróg.
Zmienna upajka.
Jest miał na środku. <clears throat> Przepraszam.
Zniszczyli działko.
Spike leży na B.
Co? Strzelam.
Jeden czoło.
Został...
No.
Został jeden wróg.
Nie chcę sponsorować, a ty tu gardzisz.
A to trzeba mówić, ja też miałem pięć koła.
No ja nie chcę.
Auf Wiedersehen.
Teraz zauważyłem.
Nie chcę z nim rozmawiać. Dobra, przytrzymamy trochę ścianą.
Mami, rzucam granatę. Dzięki, bocie.
Tą ścianę, wiesz?
Ło, kurwa.
Skurwysyn, widziałem, no ja nie zdążyłem strzelić.
Jakim fartem to zrobił.
Dopadłam cię.
Jutek jeden. Ja się na plecy się nie wyjdę.
Chyba nie.
Po tobie.
Został jeden wróg.
Podłożyli?
Zostało trzydzieści sekund.
Nie.
Jest tutaj koło mnie.
Wszyscy nie żyją?
Zajebiście.
Mam więcej testów do przeprowadzenia. Zniszczyli działko.
Klatka dymi, środek.
Mit, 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 mit.
A szmata je.
Hoj! Wnerwiłam się! Ja się nie...
Nie. A.
Zniszczyli działko.
Kurwy, wściekłe.
Rejs coś puściła na A.
Rzucam granatę. Rejna zabita.
Spike leży na B.
Kurwy.
Kurwa, to gówno.
Precyzja.
Zapomniałem, że on ma te, te pierdolone klony. No, jest Joro.
Zniszczyli działko.
Jak tu jest? Dobrze.
Został jeden wróg.
To czekać tylko na tą szmaciurę.
No kurwa! A, na środku.
Ustawiam bota alarmowego. Zabili mi bota.
O kurwa, jebana. No wiadomo. Nie, no to jest żart, dobra, biorę. Nie muszę go pozmieniać.
Mam pakę.
Ja ci, ja cię podniosę.
Spike leży na B.
Narob.
Został jeden wróg.
Rozpętam ogień piekielny!
Został jeden wróg.
Schylił się! Jest, jest na górze tam. Yy, teraz spojrzysz na lewo, Mateusz. Na górze.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Albo, albo go James drapnie, albo ja go ty drapnę. No nie.
Słabo byłoby umrzeć.
Tak, masz na tym moich sześć H P. <laughs>
Nikt się nie schyla, to...
Oddawaj.
Nie zabijecie moich sojuszników!
Jeden trup.
Spalili się sami.
Żałos.
Został jeden wróg.
Te kurwa żarty.
Na A i na górze są, uważaj.
Idealnie.
Spike leży na A.
Tak, heaven, ale nie ma nikogo.
Uziemiona. Trójka.
Środek. Pewno. Coś ci miał.
Są. Już mnie poklepali po
Jest ich, jest ich tam więcej.
Zejdźcie mi z drogi! Blokuję
Dobra, są, są na A, tak wszyscy na A. Wszyscy.
Został jeden wróg.
Dobrze!
I ona, i ta...
Zeskoczyła.
Nie cierpię wizytu lekarza.
Bo tam chyba klingę włączyli.
Znaczy był tam ten...
A nie, dobra,
Wróg, a gdzie to się wszyscy chowają?
Jezus Maria.
No.
Ja muszę się mocno zbliżyć, żeby to na...
Został jeden wróg.
Strach.
Zakopce, zakopce.
Rozwalili moją kamerę. Klatka odpalona.
Tak agresywnie.
Trzeba, Trzeba kopcić z tym razem z tymi schodkami, bo przecież tak to wystawiają skurwysyny łeb.
Uważaj, uważaj, czy... bo...
Spike
Sebu tam ci nikt nie patrzy z lewej.
Da, dawaj Rafał przez teleport na B.
A ty tam ci nikt nie patrzy z lewej, wiesz? Mogą cię obejść.
Nie mam już ładunku.
Dawaj teleport.
No, nikt nie obejdzie, spokojnie.
Widzę wroga na A. Został jeden wróg.
Kurwa, nie zdążyłem dojść.
Odciąłem ich, odciąłem ich trochę.
Przeładowuję. Widzę wroga na A.
Dobra, przez, przez...
O kurwa, i widzisz i znowu.
Spike podłożony.
O.
Skasowany.
Został jeden wróg.
To jest pięćdziesiątka.
O,
Rozegrzałem się za tą jebaną pułapką.
Nie mam już ładunków. Finito.
Kurwa, no przecież to...
Został jeden wróg.
Dobra, i macie, macie po prawej, no.
Ona jest, ona jest dosłownie tam.
Anulowany.
Jezu.
Go, do, była bardzo
Dobra, doje.
Został jeden wróg.
Wyeliminowany.
No,
Zniszczyli działko.
Został jeden wróg.
Psajku, psajku.
Nie zabijecie moich sojuszników!
Gasimy światło.
Feniks był przy, na środku, ale może być tu.
Ult, ult, ult może
Mam ich.
Nie, już za późno.
Nic nie, nic nie da.
Padło.
Uciekaj.
Został jeden wróg.
Dobrze. On będzie też tutaj gdzieś.
Ustawiam granat roju.
Uważaj, uważaj, bo może być z prawej.
Rzucam granat roju.
Nie zajebał na środku na przykład.
Nie, no już trzeba ryzykować.
Nie, dobrze.
Wszystkich stron nie obstawisz. Masz ulta jakby co.
Teraz ulta, teraz ulta, teraz ulta przyjeb.
Nie, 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 nie opłaca się.
Ustawiam granat roju.
Jak nie opłaca się? Dawaj ulta.
Ku.
Rzucam granat roju.
A już po wszystkim jest.
A, szybo.
No.
Strzał w głowę.
Kurwa.
Joru. I po prawej była Sage.
Trochę.
Kto następny?
No, wychyliła się.
Został jeden gracz.
Dobrze.
sto trzydzieści.
Został jeden wróg.
Kopce, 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 kopce.
Gdzieś, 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 gdzieś od środka może.
Seba jest.
Gdzie jest Sage?
To my iść od drugiej.
Tu jest Sage na przykład, nie?
Dopadłam cię.
Kurwa! Pod spodem są dwóch.
Good.
Przeładowuję.
Pod spodem.
Na wejściu, na Dobra, spokojnie jest.
Jeden z prawej, drugi z lewej. Dobrze.
A, dobra, dół, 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 dół.
Stawiam działko. Kto by to przewidział?
Dobrze.
No tak.
Prywat.
Obrócił się już. A, to był wabik, okej.
A, tu jest, tu jest. Dobrze.
Spike leży na C.
Dobrze,
Został jeden.
Do B.
Domykam, domykam.
Z tyłu, z tyłu B.
Tyłu.
Wystarczy iść tam mniej. Artur, gdzieś.
Zmienna usunięta.
Nie ma co się skradać nawet.
No dobra.
Został jeden wróg.
Jezus, Sage.
Bijesz.
Ale mówię, mówiłem mu, że im odjebało, że mu odjebało? Mówiłem.
Jest tutaj.
Jeden trup.
A, po lewej,
Odliczanie
Y, po, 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 za skrzykami będzie.
za skrzynkami. O.
Został jeden wróg.
A ten, ten przy...
Postawiony.
Raczej nikogo. Strzałka, Artur.
Działko padło.
Został jeden wróg.
No,
O.
Został jeden gracz.
Brak ładunku.
Minus sześćdziesiąt trzy.
ale paka leży.
Spike leży na A.
Żegnaj.
Został jeden wróg.
To czekaj, chować, chować.